Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny cast Gogiego, a dzisiaj porozmawiamy sobie o stołach turniejowych, o wykorzystaniu terenów w 40 oraz o pewnych kontrowersjach, które istnieją pomiędzy graczami turniejowymi a graczami, którzy grają sobie do piwka na ładnych makietach. No i spróbuję tutaj merytorycznie wypowiedzieć się na temat tego, dlaczego te tereny turniejowe wyglądają tak, jak wyglądają i dlaczego są dobre. Zacznijmy sobie od takiego podstawowego elementu, że każdy gracz 40, który umawia się na luźną grę z kolegą, może sobie zarezerwować właściwie dowolną ilość czasu, no i poświęcić ten czas na grę. A więc można się spotkać z kolegą o godzinie 17, wybrać sobie tereny, ustawić je przez pół godziny, omówić sobie, który teren, jakie ma keywordy, czy zasłania, czy nie zasłania, czy te okna na parterze tego budynku są zabite deskami, czy może jednak są otwarte, czy ta górka zasłania tak jak zasłania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko można obgadać, natomiast z punktu widzenia turniejowego ma dwie podstawowe wady. Po pierwsze, nie ma czasu na turnieju, żeby obgadywać każdą górkę, każdy teren, zastanawiać się, czy to daje cover, a jeżeli daje cover, to z jakiego powodu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko musi po prostu dziać się szybko. Natomiast druga sprawa jest taka, że idąc na turniej, powinniśmy się z grubsza spodziewać tego, jak baza terenowa wygląda, jak bardzo, powiedzmy, gęsto jest na stołach, bo to do tego się sprowadza. No bo w 40 są i armie kombatowe, i armie strzeleckie, są armie takie, które wolałyby mieć jak najmniej terenów, są armie takie, które wolałyby mieć tych terenów jak najwięcej, wiadomo, tak? No skrajne przypadki, na przykład Gwardia Imperialna i World Eatersi. World Eatersi chcieliby mieć taki typowy city fight i biegać pomiędzy ruinami, no a Gwardia to chciałaby poruszać się po polach pozłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem i stosować tutaj walkę na dystans. Dlatego zagęszczenie terenowe oraz to, jakie te stoły rzeczywiście mają wygląd, sprowadza się też do tego, jak zbudować rozpiskę, jak grać tego typu gry, no i ma to wpływ na samo granie turniejowe, więc człowiek, który idzie na jakiś turniej, powinien zawczasu wiedzieć, na czym przyjdzie mu grać. Standardem na dużych turniejach w Polsce jest to, że te mapy terenowe dzięki WTC, na których się wzorujemy, są znane od razu przed turniejem i doskonale wiemy, jak będą wyglądały stoły które się pojawią, natomiast na turniejach lokalnych, które nie korzystają ze standardów WTC, to jest przynajmniej jakaś taka informacja, tak, że gramy na stołach raczej luźnych, bo mamy tereny takie i takie. Fajnie by było, jakby organizatorzy zawsze wrzucili zdjęcie przykładowego stołu, jaki chcą ustawić, albo gramy na terenach podobnych do WTC, ale z naciskiem przykładowo na bardzo duże ściany, znienawidzone przez wielu graczy, natomiast mniejsze ilości ruin i tak dalej. Gotowe zestawy terenowe, patrząc pod kątem rulebooka, tak naprawdę sprowadzają się do ruin różnego rodzaju. To, czy to są duże ruiny, czy to są małe ruiny, to już ma mniejsze znaczenie, ponieważ Games Workshop tak opracowało rulesy terenowe w 10. edycji, że większa ilość tych terenów nie ma znaczenia. Brutalna prawda o tym aspekcie gier turniejowych jest taka, że gracze przede wszystkim chcą mieć tereny, które mają wpływ na grę oraz tereny, które nie przeszkadzają w tej rozgrywce. Nie ma nic gorszego na turniejowym stole od jakiegoś takiego trójwymiarowego placka wel wzgórza, który nie zasłania niczego, który nie daje żadnych korzyści z bycia na tym placku, a jednocześnie utrudnia ustawienie modeli, no bo część z nich musi być postawiona na krzywiźnie pod kątem tam 40 stopni względem poziomu blatu i tak dalej. Więc to są rzeczy, których się raczej unika. Druga sprawa jest taka, że w 40 bardzo mocno zmieniła się kwestia łapania covera i teraz cover mamy w momencie, kiedy nasz model nie jest całkowicie widoczny dla przeciwnika. Więc jeżeli mamy, nie wiem, Mortariona, którego kawałek kosy jest zasłonięty przez teren, natomiast cały Mortarion stoi w openie, no to ten Mortarion jest traktowany, jakby miał cover, według zasad 10. edycji. W związku z czym, ze względu na to, że same ruiny, które proponuje Games Workshop, bardzo mocno zasłaniają modele podczas gry i bardzo ciężko jest nie mieć covera, no to właściwie z użycia wypadły wszelkiego rodzaju lasy i kratery, które dodatkowo dawały ten cover, czyli ich rola się dublowała. Taki krater czy las był fajny w poprzednich edycjach, kiedy cover było trudniej złapać, no to wtedy wchodziło się w krater, żeby dostać ten cover, albo wchodziło się w lasy, żeby dostać -1 do trafienia. Teraz dense covera, czyli tego -1 to hit nie ma wcale. Ze względu na to, że ten ruleset terenowy tak wygląda w 10. edycji, granie na samych ruinach właściwie w zupełności wystarcza, no bo jakby nie istnieje inny benefit of cover, tak? Nie ma -1 do trafienia, nie ma już tam lepszego Overwatcha, jaki był w 9. edycji i tak dalej, i tak dalej. Jest po prostu +1 do armor save'a i tyle. Dlatego nie tworzy się bytów ponad potrzebę, no i gra się tylko i wyłącznie na ruinach.
Teraz tak, dlaczego stoły terenowe są tak mocno zastawione, przynajmniej z punktu widzenia graczy, którzy do tej pory są przyzwyczajeni do czegoś bardzo, bardzo luźnego? To wynika z faktu, że shooting ma ogromną przewagę nad kombatem w dziewiątej edycji. Shooting ma ogromną przewagę nad kombatem w 40. Z tego względu, że opiera się na tej samej mechanice, z reguły na podobnych wartościach liczbowych. Trzeba trafić przeciwnika kilkoma kośćmi, trzeba go zranić, trzeba zadać mu konkretny damage. Jak się przyjrzycie, no to możecie sobie łatwo porównać, że no nie wiem, strzał z boltera jest bardzo podobny w założeniu do ataku z Chainsworda, tak? Przykładowo. Albo jakaś pestka z lasguna gwardzisty jest z założenia statystycznego bardzo podobna do uderzenia tego gwardzisty z tak zwanego łokcia, bo gwardzista ma tylko ten bazowy melee combat weapon. Tylko shooting ma jedną drastyczną przewagę, działa z odległości. No i sytuacja wygląda tak, że jeżeli nie byłoby terenów, które zasłaniają linię celowania, a to jest absolutnie najważniejsza funkcja wszystkich terenów na stole, no to gracz strzelający oddałby 3-4 salwy w przeciwnika, zanim ten kombatowy do niego by doszedł. No i granie armią strzelecką przeciwko armii kombatowej na otwartym stole jest totalnie pozbawione sensu, no bo sprowadza tą rozgrywkę do tego, że gracz strzelający rzuca kostkami i wyjmuje przeciwnika jak kaczki. Oczywiście zdarzają się różnego rodzaju fikołki, czy to rzutowe, czy to dobraniu rozpisek, no bo powiedzmy, że 200 gwardzistów strzelających w Mortariona może mieć problem, żeby go zabić, dlatego możemy sobie strzelać, strzelać, strzelać i go w końcu nie zabić, natomiast no, nie ma to wiele wspólnego z rozgrywką, rywalizacją jako taką, tak? Oczywiście można sobie odwzorowywać różnego rodzaju sytuacje, czy to z lore, czy to jakieś wymyślone na swój własny sposób i to właściwie nie jest materiał o tym, bo tu każdy sobie używa figurek do 40 tak jak lubi. Natomiast jeżeli chodzi o takie granie pod kątem rywalizacji, o granie kompetytywne, no to w założeniu, jeżeli dwie strony starają się wygrać za wszelką cenę i jakoś tam optymalizują sobie rozpiski, no to tutaj już na starcie armie kombatowe mają po prostu dużego minusa względem kolegów, którzy strzelają, no bo oni, żeby wykorzystać swoje zasady, swoją mechanikę zadawania obrażeń, muszą skrócić dystans, muszą poświęcić na to trochę więcej tur. Natomiast graczy strzelających ogranicza tylko i wyłącznie zasięg strzelania z ich dużych dział. Tutaj w tle migają Wam różnego rodzaju stoły turniejowe. Część z nich to są makiety z TTS-a, czyli z Tabletop Simulatora, bardzo popularnego do rozgrywania sobie takich gier testowych w 40, żeby sobie przetestować jakieś rozwiązania. No i też są zdjęcia z różnego rodzaju turniejów. Jak widzicie, docelowo stoły WTC są bardzo gęste, natomiast też stoły, które nie są stricte pod WTC, ale na przykład tutaj macie katowicki lokal, no to te tereny także starają się jak najbardziej zagęścić sytuację na stole, właśnie po to, żeby uniknąć przewagi drastycznej armii strzeleckich, no i do tego, żeby jakby manewrowanie, podejście bardziej taktyczne miało większe znaczenie i do tego to służy. No i ostatnia sprawa, dlaczego te tereny wyglądają tak, jak wyglądają, czyli najczęściej są z jakiegoś HDF-u zrobione i tak dalej. Tutaj wygrywa żelazna logika pod tytułem koszty i przede wszystkim wygoda użytkowania szeroko pojęta. Zauważyliśmy kilkoma kolegami, że granie na pomalowanych, ale jaskrawo terenach jest problematyczne z punktu widzenia rozegrania na przykład 3 gier w ciągu jednego dnia, gdzie po 9-10 godzinach patrzenie po prostu na te tereny powoduje dyskomfort. No po prostu z optycznego punktu widzenia, tylko i wyłącznie tak działa fizyka, tak działają kolory. Szczególnie jeżeli dostawimy do tego jeszcze jakąś matę, która nie jest wytłumiona, która nie jest jakaś tam przyciemniona, no to jest problem. Często jest tak, że figurki stosunkowo łatwo potrafią zginąć, szczególnie na jakichś bardzo kolorowych, pstrokatych matach i po prostu nie wszystko widzimy. Więc tutaj chodzi o wygodę użytkowania. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że jeżeli organizujemy event na 40 stołów i jest to 80 osób, no to potrzebujemy mieć 40 zestawów takich terenowych, żeby, patrz, punkt pierwszy, zagwarantować równe warunki dla wszystkich graczy turniejowych oraz żeby gracze, którzy przyjeżdżają na turniej, zagrali na takich stołach, jakich się spodziewają. Natomiast jeżeli chodzi o potrzeby magazynowania, to przeciętny samochód, jeżeli chodzi o pojemność bagażową, bagażnika plus kanapy tylnej, samochód typu Punto powiedzmy, jest w stanie przewieźć z grubsza 3 kartony setów terenowych, które zapewniają nam miejsce na 7-8 stołach, mniej więcej. To jest mniej więcej miejsce, jakie zajmują te tereny pod kątem transportu. Oczywiście można by transportować tereny rozłożone, tylko że to z kolei ma kolejny problem, że po pierwsze te tereny trzeba rozkładać i składać ponownie, a więc zajmuje to kolejne kilkadziesiąt minut przed i po turnieju, a po drugie tereny wielokrotnie rozkładane i składane mogą po prostu zostać uszkodzone. Więc wiadomo, każde rozwiązanie ma swoje zalety, swoje wady. Natomiast jeżeli chodzi o transport terenów złożonych, no to przeciętny samochód typu Punto jest w stanie przewieźć terenów jednorazowo na około 8 stołach, co oznacza, że ciągle potrzebujemy dokonać jakichś 4 przejazdów, żeby zorganizować turniej na 80 osób, mając jednocześnie potem jakieś 2-3 godziny potrzebne na to, żeby to wszystko złożyć, a po turnieju kolejne 2-3 godziny, żeby to wszystko rozłożyć. Dlatego mimo wszystko gra się na takich terenach, które są proste do złożenia, do rozłożenia, proste do transportowania, jeżeli już. Więc one nie mogą mieć za dużo zadziorów, za dużo ornamentów, za dużo łańcuchów zwisających ze ścian itd., itd., itd.
Tutaj jeszcze taki mały wtręt, zanim przejdziemy do podsumowania. Na zdjęciach w tle pojawiają się stoły z dobudowanymi karteczkami. Tak naprawdę te karteczki są wszystkim według terenowego Rules Packa 10 edycji, ponieważ każda ruina ma obrys, czy też po prostu swój footprint, który wpływa na rozgrywkę. No i tutaj są dwa elementy powiązane w tym temacie. Po pierwsze, dzięki tego typu kartkom, czy to jakiemuś HDF-owi, czy to jakiemuś gumowemu, prostokątnemu terenowi, jakieś takie dwuwymiarowe lasy, przykładowo z poprzednich edycji i tak dalej. Nieważne, ważne, żeby to był prostokąt, zasadowo 6 na 12 cali, ale oczywiście to jest wszystko do dogadania. Chodzi o to, że dzięki temu bardzo łatwo jest zmodyfikować istniejące, mniej zasłaniające tereny na coś, co będzie bliższe rozgrywce kompetytywnej i tego typu nakładki rozwiązują wiele, wiele problemów. Wynika to z faktu, że linię celowania oprócz tego, że prowadzimy według realnej linii celowania, czyli jeżeli za danego modelu widzimy model lub podstawkę przeciwnika, no to po prostu tą linię celowania mamy. No to jeszcze tutaj dochodzi do kwestia właśnie tego footprintu ruiny, który czasem zasłania, a czasem nie. I tutaj macie w tle rozrysowany taki schemat, który opowiada po kolei o tym, jak jest prezentowana widoczność w zależności od tego, czy model strzelający znajduje się za obrysem ruiny, w obrysie, ale within oraz wholly within, jak tutaj model D. No i analogicznie mamy też potraktowanych defensorów, czyli modele, które są targetem ataku. W zależności od tego, czy dany model znajduje się w obrysie ruiny, czy within, czy też poza nią, no to mamy różną interpretację. Więc jeżeli ktoś jest ciekawy, jak to dokładnie działa na terenach, no to Może sobie tutaj śmiało zapauzować i się temu przyjrzeć.
A więc podsumowując, tereny turniejowe są dostosowane do gry turniejowej, czyli muszą spełnić warunki równej, przewidywalnej gry dla wszystkich osób, które przychodzą na turniej, które nie zostaną zaskoczone przed turniejem warunkami, które się odbywają na nim. Po drugie, muszą mieć wszystkie czytelne footprinty oraz keywordy, czy tam traity, które posiadają z rulebooka, żeby gracz od razu wiedział, kiedy ma linię celowania, kiedy nie ma, kiedy ma cover, kiedy nie ma. A więc tylko takich terenów się używa, żeby nie trzeba było tłumaczyć przed każdą grą, co który teren robi i tak dalej. Po trzecie, muszą być wygodne w transportowaniu dla organizatorów. Po czwarte, to jest rzecz najmniej doceniana i ona wychodzi stosunkowo rzadko, ale jednak się zdarza. To jest kwestia tego tak zwanego zmęczenia oka. One muszą mieć po prostu odpowiednie kolory, aczkolwiek tutaj zaczyna się lekka kombinatoryka z tym, no i trzeba przyznać, że pojawiają się na turniejach już tereny pomalowane w jakieś takie stonowane zimne barwy, jakieś szare, jakieś takie zimne błękity, takie tematy, więc to jeszcze jako tako działa. To nie jest powiedziane, że to musi być surowy HDF. Natomiast zdecydowanie nie polecam terenów pstrokatych, które się mienią, które mają różne kolory na sobie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wiadomo, jeżeli dwaj gracze strzeleccy umawiają się na strzelecki pojedynek z jednej na drugą stronę, nie potrzebują za dużo górek i tak dalej, nie ma problemu, grają sobie jak chcą. Jeżeli gracze umawiają się na jakiś city fight, taki niedorzecznie zagęszczony, bo chcą sobie otworzyć jakieś walki miejskie, nie ma sprawy, robią swoje. Jeżeli ktoś chce przynieść kawałek, bryłę jakiegoś terenu, którego wykonanie zajęło mu 40 godzin, żeby go postawić na stole, też nie ma absolutnie żadnego problemu, no bo jeżeli się umawiacie na gierkę taką jeden na jednego o dowolnej porze, to nie ma sprawy, tak? Natomiast przyniesienie 6 takich brył na jeden turniej, żeby położyć go na dwóch stołach, no to po pierwsze jest to problem, żeby te 6 brył posiadać i potem je przetransportować, a to macie dopiero 3 tereny na jednym stole, tak? I jeżeli byście chcieli na przykład zaopatrzyć turniej w takie bryły, nawet taki najzwyklejszy lokal na 10 stołów, no to potrzebujecie już 30 super brył do stworzenia. No na ten moment w Polsce jeszcze nie ma takiej sytuacji, żebyśmy mogli sobie pozwolić na przykład na granie setami terenów od Games Workshop. Tutaj dygresja, w tle macie zaproponowane mapki terenowe od samego Games Workshop, jeżeli chodzi o granie turniejowe i choć przyznaję, że na ten moment one są jeszcze troszeczkę zbyt luźne, za mało gęste, to jednak są zdecydowanie najlepszym zestawem terenowym, jakie proponuje Games Workshop obecnie. Propozycje terenowe na gry turniejowe w 9 czy w 8 edycji były totalnie beznadziejne. Tutaj akurat Games Workshop zrobiło bardzo fajny krok do przodu. Natomiast może kiedyś dojdziemy do czasu, kiedy zorganizujemy turniej na 100 osób w 40. Na każdym stole będą odwzorowane, zagęszczone stoły składające się tylko i wyłącznie z oryginalnych Ruin Games Workshop.
Na to jednak musimy poczekać. Na pewno trochę dłużej niż na kolejny materiał na tym kanale, gdzie obgadamy sobie troszeczkę kwestię grania turniejowego po ostatnim Balancing Data Slate oraz o kilku takich smaczkach zasadowych 10. edycji, które są bardzo nieoczywiste, ale które regularnie dzieją się na stołach. Dlatego ja po rozegraniu już kilkudziesięciu gier w tą edycję postanowiłem zebrać trochę takich elementów i się nimi podzielić, bo tak jak mówię, są to rzeczy, które niekoniecznie są oczywiste dla graczy, którzy nawet przeczytali rulebook i znają zasady, a okazuje się, że niektóre interakcje są ciekawe. Na ten moment to wszystko. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do korzystania z usług naszego sponsora, sklepu Hegemon. No i słyszymy się w kolejnym materiale. Siema!